Dzień dobry Państwu, dziękuję Panie Profesorze za zapowiedź. Proszę Państwa, o ile mielofibroza jako choroba nowotworowa, widzimy tą odległą perspektywę, no to rak trzustki stoi wśród chorób nowotworowych na tym drugim końcu. To tak jak wśród chłoniaków i białaczek, te białaczki ostre, na przykład ostra białaczka szpikowa, o której wspominał przez chwileczkę pan profesor. Proszę Państwa, w różne sposoby można liczyć takie kryteria, jak groźny jest dany nowotwór. Można epidemiologicznie, można poszukiwać, która to przyczyna zgonu na świecie, można patrzeć na rokowanie ogólne, a można zostawić sobie taką informację, że resekcja chirurgiczna jest w zasadzie jedyną metodą umożliwiającą wyleczenie w raku trzustki, ale poniżej 50% żyje wyłącznie z tej grupy, jeśli ta resekcja była radykalna. To jest bardzo zły wynik, jak chodzi o nowotwory. Dzisiaj dla Państwa chciałem pokazać świeże dane z amerykańskiej bazy SEER, które, no, nie ukrywając, chyba najlepsze rokowania, najbardziej doszacowane rokowania pokazują. Taki procent chorych przeżywa 5 lat. Jeśli spojrzymy, jak to się zmieniało w latach, no to nie jest boom i postęp amerykańskiej onkologii, to są jakieś fluktuacje krzywych. Był taki moment, że w ogóle nie widzieliśmy różnic między nowymi przypadkami i zgonami odnotowanymi. No dobrze, 6-7% tyle jest w stanie zrobić onkologia z pełnymi nakładami środków finansowych, jakie posiada. Jeśli spojrzymy na wiek, to także nie jest choroba osób młodych i zdrowych. Zobaczcie Państwo, wiek w momencie diagnozy 71 lat i struktura zachorowań taka wcale nie kończąca się na tych 70 latach. I to jest też kolejny niekorzystny czynnik. Struktura zgonów no nie jest przesunięta w prawo. W zasadzie taka krzywa zachorowań, tak samo widzimy też zgony. Tak? Jest troszkę grupy młodych pacjentów, ale zdecydowana większość to są pacjenci, którzy nie widują tylko onkologa, ale internistę, diabetologa, hipertensjologa i innych logów po drodze. Jeśli spojrzą Państwo na ten 12. nowotwór pod względem częstości, ale spójrzcie Państwo na inną liczbę, 40 tysięcy zgonów. Jakbym zadał pytanie, czy porównywalna liczba zgonów na raka trzustki czy raka piersi w Stanach Zjednoczonych, w dobrym systemie ochrony zdrowia, zobaczcie Państwo, rak piersi u kobiet, rak trzustki u obu płci, w praktyce taka sama liczba zgonów. Czyli pod względem takiego twardego punktu końcowego jak zgony, rak trzustki jest równie ważnym problemem jak rak piersi, o czym bardzo, bardzo często zapominamy, bo przytłaczają nas te liczby. Oczywiście to jest sukces onkologii, to jest porażka onkologii.
Jeśli spojrzymy, proszę Państwa, na przeżycia pięcioletnie, w zależności od tego, czy choroba jest zlokalizowana, zaawansowana regionalnie, przerzutowa, czy nie udało się jej określić, zobaczcie Państwo, to nie są aż takie duże różnice. To jest ciągle bardzo złe rokowanie, nawet dla chorych, którzy mają tą chorobę zlokalizowaną. No i mamy takie stopnie kliniczne, o nich już zaraz. Zobaczcie Państwo jedną rzecz, że nawet dowolne rozpoznanie rak w stopniu 1A, najmniejszym możliwy, stwierdzalny i wyleczalny, tak to nazwijmy, 5 lat, czyli tutaj, proszę spojrzeć, tak? Wybitnie niekorzystne rokowanie. Dla wielu nowotworów w stopniu 1A to są krzywe, które lecą prawie przy 100%, czyli prawie przy braku zgonów. No i to, co mówiłem Państwu o resekcji. Dlaczego tak śmiertelny? Bo często nie udaje się wykonać resekcji, a to są przeżycia, zaraz wytłumaczę krzywą, jeśli resekcji nie było. Cóż to oznacza? Jak Państwo już pewno wiele razy widzieli taką krzywę estymaty Kaplany-Meiera, 100% grupy chorych obserwowanych w czasie ta krzywa spada w dół, czyli zachodzi pewien punkt końcowy, w tym wypadku mówimy o zgonach, no i na przykład 50% chorych umiera poniżej roku, tak, 7 miesięcy. Aczkolwiek jest pewien pozytyw, który jest charakterystyczny dla wszystkich źle rokujących nowotworów. Jeśli już minie jakiś czas od diagnozy i chory ma się dobrze, no to potem te krzywe się wypłaszczają. Czyli możemy powiedzieć, że no prawie, że nie ma późnych nawrotów. Jeśli coś ma się zdarzyć, to zdarzy się wcześniej. Czyli jest nadzieja dla pacjenta, co prawda jest ona nadzieją odległą, no ale jeśli, drogi pacjencie, po tej operacji nie będziesz miał nawrotu przez 3 lata, to już dalszy nawrót, dalsze spadanie tej krzywej, dalsza śmiertelność jest prawie, że niespostrzegana. No ale dlaczego tak rzadko operowana? No to wszystko wynika z rozwoju człowieka, z tego, czym jest trzustka, gdzie jest położona, a jest położona, proszę Państwa, z tyłu jamy brzusznej, jakby tak sobie wyobrazić. Pamiętam z podręcznika profesora Orłowskiego, takiego klasycznego podręcznika interny, w jaki sposób wówczas, czyli powiedzmy tych 10 lat temu, badano trzustkę. To były konkretne pozycje ułożenia ręki, gdzie można było zbadać pole trzustkowe i ocenić, czy jest guz w trzustce, czy nie ma, i to były jedyne metody. Niestety wyleczalność w przerzutowym raku trzustki wówczas była taka sama jak dzisiaj, czyli zerowa. Oczywiście wiemy o wiele więcej, ale ciągle pozostaje nam ten problem. Z tyłu za tym są naczynia, kręgosłup, rzeczy, których chirurg nie może dokonać resekcji, a w okolicy zobaczcie Państwo, jak ciasno, dwunastnica. Tutaj są naczynia do jelita cienkiego, które są krytycznie ważne narządy. Sam rak trzustki w zdecydowanej większości Składa się z komponenty zewnątrzwydzielniczej, czyli komponenty, która wydziela tak zwane soki trzustkowe, czyli enzymy trawienne. Ma też komponentę endokrynną i tutaj te wyspiaki to są rzadkie grupy nowotworów, aczkolwiek medialne od czasów Steve'a Jobsa i można różne rzeczy w nich tworzyć, różne nowe leki. Tutaj jest postęp, ale proszę Państwa, to nie jest to, co zwykle, jak mówimy o śmiertelności raku trzustki, problem. Problemem jest ta komponenta zewnątrzwydzielnicza, głównie głowa trzustki i szerzy się to przez węzły chłonne, wątrobę, rzadziej płuco, no i nacieka narządy okoliczne, co stanowi szybko problem. W onkologii stopniujemy nowotwory, żeby móc porównywać podobne grupy pacjentów. To już pewno Państwo wiele razy słyszeli. Proszę zobaczyć, że dowolne zajęcie węzłów chłonnych, czyli tak zwana CHN, szybko chorego stawia już w wyższych stopniach zajęcia, a dowolne przerzuty oczywiście tworzą tak zwany stopień czwarty. Zobaczcie Państwo, jeśli widzimy tutaj takiego fistaszka dwucentymetrowego, ten stopień 1A to jest dwucentymetrowy nowotwór. Tak? Teraz na oddziale przyjęliśmy wczoraj pacjentkę z diagnostyki dwucentymetrowej zmiany w trzustce. Jeśli nie okaże się nowotworem, jej rokowanie jest bardzo dobre. Jeśli okaże się nowotworem, to mimo tego, że to jest mała zmiana, wiemy gdzie leży, jej rokowanie na przeżycie odległe jest powyżej 50%. I to jest porażające w tej chorobie. Tak? Stopień 1b wtedy, gdy nowotwór przekracza 2 cm, stopień 2a, gdy ma cechę T3, czyli nacieka na narządy sąsiednie, potem gdy pojawiają się zmienione węzły chłonne, nawet przysłowiowe milimetrowe węzły chłonne zmieniają już rokowanie pacjenta, powodują, że te przeżycie odległe są już co najwyżej o kilkunastu, a nie kilkudziesięciu procent. Stopień trzeci to są już zmiany, których nie można resekować, tak jak Państwu wspominałem, narządy krytyczne, na przykład pień trzewny, czyli naczynie, które dostarcza krew do narządów górnej części jamy brzusznej, czy tętnica i naczynia krezkowe górne, to są naczynia, które prowadzą krew do jelita cienkiego. Nie można funkcjonować bez jelita cienkiego, więc nie można resekować tychże naczyń. To szybko osiąga nowotwór w stopniu trzecim, no i stopień czwarty, czyli przerzutów. Oczywiście w większości skupimy się na tym, ponieważ większość chorych, jeśli nie w momencie diagnozy, to w późniejszym etapie ma przerzuty, bo to jest mechanizm, który powoduje śmiertelność w raku trzustki. No i teraz jak mielibyśmy chwilę zastanowić się nad diagnostyką, no to taki wykład kiedyś moglibyśmy zrobić, co dobrego poczyniła dostępność USG. Tak? Bo kiedyś się mówiło, przychodzi do lekarza, a teraz mówi, przychodzę do lekarza z powodu złego wyniku USG. Tak? To jest wszędzie. Nie wiem, co w Warszawie co kilkaset metrów można sobie wykonać w jakimś momencie dnia USG. Niesamowite coś, tak? USG jest bardzo często pierwszą diagnozą, bo dobrze obrazuje trzustkę, choć minimum tomografia komputerowa jako badanie obiektywne ma na celu określenie wielkości zmiany, zajęcia węzłów chłonnych i rokowania. Jeśli jest żółtaczka, która często towarzyszy guzom głowy trzustki, No to często mamy badania endoskopowe, często chory jest przyjmowany na gastrologię, tam się wykonuje mu gastroskopię z oceną okolicy ujścia dróg żółciowych i oceną trzustki. Rzadko stosowane badanie rezonansu magnetycznego, no i złoty standard w badaniu trzustki EUS. Bardzo fajne badanie. W czasie badania gastroskopowego podkłada się głowicę ultrasonograficzną, wizualizuje się dobrze od strony żołądka, od strony dwunastnicy trzustkę. Można wówczas z tej głowicy wysunąć igiełkę, ukłuć zmianę, rozpoznać nowotwór, czyli to, co miała nasza pacjentka dzisiaj rano. Tylko że jest jeden problem. 40 milionów osób w Polsce, już dla części osób było na tym wykładzie, co zadałem pytanie, ile jest aparatów działających pracowni EUS. Odpowiedź brzmi 4. Tak? Czyli 1 na 10 milionów. To naprawdę jest niewystarczające dla potrzeb pełnego diagnozowania 5000 pacjentów w Polsce. No nie wszyscy wymagają, tylko drobna część, ale wymaga tego diagnozowania wielu pacjentów, którzy są na granicy wyleczalności nowotworu. No i USG, takie typowa hipodensyjna zmiana wymagająca interpretacji. Tutaj wynik ładnie opisany, tak. No ale to, co mówiłem, i EUS, który pozwala, tu widzimy, to jest ta głowica, to są zmiany w okolicy, wielkość zmiany możemy zmierzyć, możemy ocenić jej relację względem naczyń krwionośnych, czyli to, co wyznacza nam resekcyjność, czy definiuje stopień trzeci zaawansowania. Tomografia komputerowa. Trzustka to jest ten narząd tutaj, o tak właśnie położony, śledziona, wątroba, duże naczynia, odnogi przepony, jama brzuszna z przodu. Tomografia komputerowa pozwala nam na określenie tych relacji, zwłaszcza w takim ciasnym miejscu, jak tutaj widzimy, część z tego jest naczyniami tętniczymi, część żylnymi. Tutaj relacje możemy sobie wyznaczyć, choć bardzo często właściwa ocena jest dopiero wykonana po operacji. No i wspominałem Państwu, że byśmy nie zapominali wszystkiego do jednego worka, nie wrzucali. Jeszcze raz wspomnę, że istnieją tak zwane guzy wysp trzustkowych, czyli to są te wyspiaki, je się dzieli na wiele różnych rodzajów. To są te komórki, które wydzielają insulinę, glukagon, takie hormony wydzielania wewnętrznego i one też w wyspach trzustkowych są zlokalizowane w trzustce. One też ulegają, mają potencjał do przemiany w komórki nowotworowe sporadycznie, ale niekiedy to się, proszę Państwa, zdarza. One mają też zdecydowanie lepsze rokowanie. Jeśli jednak wrócimy do tego śmiertelnego raka trzustki, strasznie mi się podobają stare zalecenia Polskiej Unii Onkologii, bo pokazują, że w każdym stopniu można zrobić wszystko w zależności od stanu klinicznego. I to pokazuje, jakie jest bardzo często podejście kliniczne. No, jeśli rak jest resekcyjny, to wykonajmy resekcję. Jeśli uda się pełną resekcję zrobić, no to albo obserwujmy, albo podajmy chemię, albo radio, a może chemioradioterapię, czyli decyzja zespołowa. Co dla tego pacjenta najlepsze, bo nie ma twardych zasad, choć teraz zdecydowanie częściej chemioterapię niż używamy radioterapii. Jeśli nie uda się dokonać w raku resekcyjnym pełnej resekcji, no to znowu prawie że to samo można byłoby powiedzieć. Jeśli jest miejscowo nieresekcyjny nowotwór, no to zróbmy jakieś zabiegi, żeby pacjentowi Ułatwić pewien przebieg następny i stosujmy leczenie przedoperacyjne, czyli neoadiuwantową chemioterapię i tu znowu wszystkie opcje możliwe. Jeśli jest rak o charakterze uogólnionym, no to piękna rzecz. Jeśli jest zły stan ogólny, to leczenie objawowe, dobry stan ogólny to chemioterapia, która wydłuża życie w tym nowotworze. Pamiętajmy jednak o tym złotym zdaniu. Pacjent z rakiem trzustki, jeśli ma ból, jeśli ma odwracalne przyczyny, żółtaczkę, którą można odwrócić, jeśli ma inne dolegliwości, w pierwszej chwili, zanim go zdyskwalifikujemy z terapii, wymaga oceny, czy te rzeczy nie są odwracalne. Jeśli to jest ból, środek przeciwbólowy. Człowiek zdecydowanie lepiej funkcjonuje, jak go nie boli. Pomyślmy sobie o bólu zęba i konieczności kierowania samochodem kilkaset kilometrów. No nie ma możliwości takiej, tak? Każdy najpierw będzie chciał uśmierzyć ból. Ból ze strony guza trzustki, ucieczka, chemioterapia czy badania diagnostyczne. Nie dyskwalifikujemy szybko w kraju. A to są już współczesne zalecenia. W zasadzie zawierają to samo, tylko troszkę więcej strzałek. O nich już szczegółowo ich nie będę przebiegać, śledzić, ale oddają te opcje, które są. Jeśli pomyślimy sobie, że po operacji następuje leczenie uzupełniające, no to było takie piękne badanie europejskie ESPAC 3, które miało trzy ramiona, jeden rodzaj leku, drugi rodzaj leku lub obserwacja. Szybko z tej grupy się wycofano i wykazano, że dwa dostępne rodzaje leczenia na krzywej przeżycia wyglądają tak samo, więc mamy dwa standardy leczenia pooperacyjnego. Tutaj pojawia się pewien cień nadziei, mianowicie Japończycy zrobili podobne badanie z lekiem doustnym, tak zwanym S1, który jest pochodną fluorouracylu stosowanego w Europie, i z drugim lekiem, który jest złotym standardem raka trzustki, czyli gemcytabiną. I nagle się okazało, że w badaniu miało być to samo, tak jak w Europie, a zdecydowanie lepiej rokują ci, którzy przyjmują lek doustny. I tutaj dużym znakiem zapytania jest, czy nie będzie nowego biomarkera w przyszłości. Na razie nie udało się to potwierdzić. Dopiero rok od tego odkrycia jesteśmy, może w kolejnych latach. Być może lepiej będziemy dobierać leczenie, jakkolwiek ciągle zostajemy przy dwóch standardach. Ale jeśli te same standardy porównano przed laty w badaniu Burisa w leczeniu przerzutowego raka, zobaczono, że jeden z nich, gemcytabina, jest zdecydowanie lepsza od 5-fluorouracylu i ta gemcytabina przez 20 prawie lat była królem raka trzustki. Próbowano coś dodawać, dodawać radioterapię, wydłużać te wlewy, dodawać terapie celowane, łączyć gemcytabinę z czym innym. W zasadzie, proszę Państwa, widzieliśmy co roku na konferencjach nowe doniesienia, które mówiły, gemcytabina czy coś więcej jest może odrobinę bardziej skuteczniejsze w przeżyciach, może trochę dłużej kontroluje chorobę, ale w zasadzie zawsze było to samo. Mediana pół roku, mediana 7 miesięcy przeżycia od czasu rozpoznania choroby przerzutowej u chorych w niezłym stopniu sprawności. I na przykład takie badanie, trzy rodzaje porównane leczenia, te krzywe się nie rozchodzą, już widzieliśmy takie krzywe dzisiaj.
Mówiąc o tym, że w zasadzie wszystko działa tak samo, tak? I tak mówimy 10 slajdów, 15 slajdów, wszystko działa tak samo, zawsze był mały zysk z dodatkowego leku, troszkę więcej toksyczności, brakowało efektu ratunkowego, czyli nie widzieliśmy, żeby były osoby, których losy zostały zdecydowanie odwrócone przez chemioterapię. Może był kilkuprocentowy wzrost większego obkurczenia się choroby nowotworowej i nic więcej. I tak, proszę Państwa, było przez lata. Kiedyś podsumowano, że może dwa leki w chemioterapii są lepsze niż jeden lek. Tak rzeczywiście o kilka procent lepsze w zakresie przeżyć całkowitych, bez większego zysku. Znowu leczenie celowane, dzisiaj o tym wiele słyszeliśmy, żadnego plusa. Inny rodzaj leku celowanego, tak samo. Kiedyś powiedziano, że przed laty już, blisko 10 laty powiedziano, że w drugiej linii, czyli po niepowodzeniu gemcytabiny, można stosować inny rodzaj terapii, ale w tym roku dostaliśmy w kość, ponieważ drugie badanie nie potwierdziło tamtych doniesień, więc nie wiemy, co robić już w drugiej linii leczenia raka trzustki. I są pewne jakieś sugestie, jak te programy chemioterapii należy dobierać. Czy takie leczenie celowane stosować, które powoduje mały inkrementalny zysk, proszę Państwa, to było kiedyś refundowane w Polsce, ale to wszyscy uznali, że to jest jakaś błędna ścieżka. Widzą Państwo szereg takich badań, gdzie nie było żadnego inkrementalnego zysku do momentu, kiedy Conroy w 2011 roku pokazał, że gemcytabina, jeden lek, można z trzema innymi preparatami porównać i widzimy zdecydowaną różnicę. Od 1 lipca leczenie refundowane w pełni w Polsce. Super, wcześniej był na wniosek na chemioterapię niestandardową, można dla pewnej populacji chorej stosować, ale jak wszyscy szacują, nie więcej niż dla 2-5% pacjentów, ponieważ to leczenie składające się z trzech leków jest tak obciążające, pełnodawkowe chemioterapię, że trzeba być naprawdę zdrowym, młodym, chorym, żeby móc taką chemioterapię otrzymać i ją otrzymywać przez dłuższy czas. Więc znowu dla zdecydowanej większości pozostaje stara, dobra gemcytabina, którą od 97 roku, brzydko mówiąc, wałkujemy. No ale pojawia się na horyzoncie nab-paklitaksel z gemcytabiną. Krzywa, zdjęcie z konferencji, te krzywe się ładnie rozchodzą. W zakresie przeżyć całkowitych zysk powiedzmy około 2 miesięcy, ale to jest zysk dotyczący mediany, czyli całościowej grupy. Jeśli zobaczą Państwo, to jest po prostu kilkanaście procent chorych, którzy mają dodatkową korzyść dodatkowego leku. Jednocześnie ten wzrost toksyczności nie jest aż taki porażający. Rejestracja to był przełom zeszłego roku, no refundacja znak zapytania, ponieważ jak na razie 1-0 dla monoterapii gemcytabiną, to jest o 28 lipca, czyli nowość. To można powiedzieć, to jest nowość w Polsce. Nie możemy już stosować nab-paklitakselu na zgody indywidualne. Prezes Agencji Oceny Technologii Medycznej rekomenduje usunięcie nab-paklitakselu z wykazu świadczeń gwarantowanych, ponieważ, mówiąc krótko, jest drogi. Tak, czy Wracając do tego, co na początku, mam jeszcze minutę. Dlaczego śmiertelny? Zwykle, bo późno wykryty, bo rzadko resekcyjny, bo szybko postępujący, bo atakuje schorowanych, bo ma niespecyficzne objawy, no i leczenie mało skuteczne i niestety, jak widzimy, te lepsze leczenie jest drogie, bo nowe. No to co dalej? Nowe leki, oczywiście ciągle w badaniach, ciągle poszukujemy. Chyba każdy szpital onkologiczny przyjmie każde nowe badanie z lekami na raka trzustki, bo jest duża potrzeba. Może pakiet kolejkowy, znak zapytania, ale to nie jest taki znak zapytania z przekąsem, ponieważ, proszę Państwa, to jest nowotwór, gdzie potrzebna jest szybka diagnostyka, po to, żeby go złapać na etapie 1A. Nie może być 8-tygodniowej kolejki do operacji w resekcyjnym raku trzustki, bo on nie będzie po 8 tygodniach resekcyjny, jeśli jest objawowy. Stąd tak sobie żartuję, że zapraszam do współpracy, napiszmy kiedyś taki projekt, zróbmy go w Polsce, jaki był wpływ realizacji ustaw pakietu kolejkowego na rokowanie chorych z rakiem trzustki, no i praca organiczna, czyli to, co dzisiaj robimy. Mówmy o raku trzustki, podnośmy świadomość. Przepraszam, że 2 sekundy po czasie.
A ilu procentowo chorych kwalifikuje się do operacji? Ilu jest operowanych?
A ilu jest operowanych chorych w Polsce? Takich danych pełnych nie mamy.
Ale zdaje się minimalna ilość, tak?
Minimalna ilość, to jest nie więcej niż kilkanaście operacji takiego rodzaju na Ursynowie w Centrum Onkologii rocznie.
Ja myślę, że kilkanaście procent ogółu chorych jest poddawanych resekcji.
Kilkanaście procent ogółu chorych diagnozowanych w pełni. Zdecydowana, wcale nie mały procent chorych z powodu złego stanu jest w ogóle niediagnozowany. Choroba postępująca, to znaczy spadek sprawności, widzimy nowotwór trzustki, widzimy guz trzustki, którego nie poddajemy diagnostyce. Wówczas nie rozpoznajemy na końcu onkologicznie raka trzustki. Tak? Czyli nie możemy powiedzieć, to jest mniej niż kilkanaście, myślę.